Dzielna 110 mi pomoże.
Wyobraźcie sobie, co myśli sobie taki KW3, jak widzi trzy defendery na topce. W przeciwnym teamie.
Robię ich po garnkach.
O, już się strzelają nasi. Krzysztof strzela do Wonapa. Trzy strzały. Cztery. I Krzysztof będzie zaraz banet.
Już chyba jest.
Nie, jeszcze nie. Wonap będzie go teraz zabijał.
<laughs> Piesz się powoli. Te. Ale KW2R to był inny level. KW2R to jest czołg RNG, a Defender to jest czołg po prostu do grania niby w zwarciu. I nie wychodziło, bo jak jechałem, to umierałem. Dobra, to tylko 3 Defendry. Namir.
No, no, tylko.
We can do it. Right now.
<clears throat> Spokojnie tam grać, to zaraz wam wpadnę pomóc, tylko tutaj zabiję jednego gościa, który mnie zirytował.
Ja się cofnę i będę go sobie trzymał tutaj.
Ja idę tego po lewej zabić.
Się obniżę. Żeby płytki nie było widać.
Um tu papa. Myślałem. Tak. No myślałem, żeby strzelić.
No i cyk po garnuszkach. To jeszcze Skorpion przyjechał na cover.
No, Skorpion gratis.
O, drugi garnuszek, ojoj.
Ja też po garnku.
Ojojoj.
Swojego wyciągam.
No, mój się speszył, idę do ciebie. Mój się speszył, kolega. O, ojoj.
Mój wyparował. Tylko że ja nie chcę wyjeżdżać pod tego Skorpiona.
No to chyba jadę jednak na swojego. O. O, jeszcze Lynxa na snajpie mają.
Ej, on wychyli ten Lynx.
O, o, combo.
O, Fajne combo. Arta KD. Lynx KD.
Jak się tam trzymacie, dobrze czy słabo?
To zależy, ile defendery będą przebijać.
No, już mamy dupę.
Aha. Namir jest na strzał. A ja jestem na fullu.
O, combo dostałem. Ale to nam pomaga.
Bo dobrze stoi. Ja przyjmę od tego i tego trzeba spikować. Na 600. Może, że on chce ciebie? Co on chce?
Puść, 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 puść.
Strzelił. Jak E25?
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Jak E25 w niego wjechał? Jak? Co ten E25?
No jest śmieszne.
Czemu on go taranował i przepychał go w ogóle?
Bo może.
O, oni mieli dwóch awków? Nie, jeden awk ma 2 kilo.
Nie, nie, nie. Oni kampili tam po prostu.
A gdzie się Su pokaże? Czy on może być na środku? Nie. Bo nie patrzyłem tam na mapę przed chwilą. Dobra.
Ale bida. Ci stoją też
Zapraszam na streama.
czołgami.
Jeśli ktoś chętny. Codziennie. Po 12 godzin.
Co, masz już czy nie masz?
Ta no.
A?
0,18 mi brakowało.
No, to dobrze.
Teraz wbiłem o 0,5% za dużo chyba.
To teraz można zabijać a nie,